Tegoroczna przygoda Atalanty z Ligą Mistrzów jest czymś w stylu historii z happy endem, gdzie na końcu zawsze ci, których najmniej się spodziewałeś, wychodzą zwycięską ręką. Niezwykle udany debiut w Lidze Mistrzów klubu, który nie pochodzi z jakiegoś wielkiego miasta, zawsze w cieniu Mediolanu, a tu robi taki wynik ponad stan. Jednak w historii Calcio mieliśmy też inne przypadki, gdzie hegemonia takich tuz jak Inter, Milan, Juventus, Roma, Napoli były przełamywane przez malutkie, tak właściwie nic nieznaczące w Europie kluby. Oto czwórka, której w elicie nikt się nie spodziewał, a oni przedarli się tam jak do siebie, no, z różnym efektem końcowym. Sassuolo awansowało do rozgrywek Ligi Europy już w swoim trzecim sezonie w Serie A. Pierwsze dwa Neroverdi kończyli w dolnej połowie tabeli, ale wedle przysłowia do trzech razy sztuka teraz ich sen o Europie miał się spełnić. I to sens gatunku science fiction, bo nikt w Sassuolo poważnie nie myślał o Lidze Europy, tylko bardziej o spokojnym utrzymaniu i powalczeniu gdzieś tak maksymalnie o 10. miejsce w tabeli. Rzeczywistość okazała się jednak zupełnie inna. Sassuolo grający formacją na wzór zemanowskiego 4-3-3, tak swoją drogą więcej o nim w jednym z naszych materiałów na Calcio Merito, na który serdecznie zapraszam, pewnie gdzieś w opisie podrzucę link, weszło do top 6. Prowadzone przez będącego w swoim premie Eusebio Di Francesco miał naprawdę dobrą ekipę. Co ciekawe, zdecydowana większość tych zawodników to nie obcokrajowcy, a piłkarze wzięci z domowego podwórka. Domenico Berardi, który trochę w Sassuolo się zakochał i siedzi tam do dzisiaj, mimo że napływały oferty z wielu innych, bardziej uznanych marek. Sezon 15-16 skończył z 7 golami i 6 asystami. Lorenzo Pellegrini, wtedy raptem 19-letni pomocnik, który dopiero wchodził w poważny świat dorosłej piłki nożnej, a każdy fan calcio dobrze wie, jak to się potoczyło dalej. Andrea Consigli, który wtedy notował kosmiczny sezon, będąc jednym z najlepszych bramkarzy na Półwyspie Apenińskim. Gregoire Defrel sprowadzony z Ceseny, aby zastąpić Simone Zacę, który wprawdzie dopiero w przyszłym sezonie zaliczył udane rozgrywki w Serie A, patrząc dalej w przyszłość, no jak dotąd jedyne. No i Sime Vrsaljko, który był liderem najsłabszej, jakby nie patrzeć, ze wszystkich formacji, czyli obrony. Obecnie piłkarz Atletico. Ta mieszanka dała podopiecznym Di Francesco szóste miejsce, ale jeszcze nie Ligę Europy. Wszystko zależało od Juventusu, który musiał wygrać Puchar Włoch z AC Milanem. Bez zaskoczenia Bianconeri sięgnęli po trofeum, a Sassuolo oficjalnie już będzie w sezonie 16-17 grać w Lidze Europy. Letnie mercato jednak raczej przespali. Do klubu wprawdzie trafili Matteo Politano, Alfred Duncan czy też Alessandro Matri, ale w drugą stronę poszli Vrsaljko i Sansone. To było za mało na podbój Europy. Neroverdi skończyli rozgrywki na czwartym miejscu w grupie z raptem 5 punktami na koncie i tylko jednym zwycięstwem. Nieprędko zobaczymy pewnie z powrotem klub z regionu Emilia-Romagna w europejskich pucharach. Musiałoby dojść do cudu w stylu mistrzostwa Leicester w Premier League. No ale chyba wszystko jest możliwe, skoro Leicester zapewniło sobie mistrzostwo w ten sam weekend, w którym Sassuolo europejskie puchary. W Weronie są trzy kluby pod względem ilości kibiców. Chievo jest na trzecim i przegrywa nawet z Virtusem Verona, który tylko dzięki Palermo nie gra teraz w Serie D. Pod względem sukcesów nigdy też nie potrafili dorównać Hellasowi. Chievo jest takim brzydkim kaczątkiem miasta Verona, ale sztuka, jakiej dokonali w 2001 roku, mogła budzić uznanie, podziw, a także zazdrość, zwłaszcza w sąsiedzkim Hellasie, który w tym samym sezonie, kiedy Chievo awansowało do europejskich pucharów, spadło z ligi.
To była wtedy pierwsza przygoda Musso Volanti z szeroko pojętym futbolem europejskim. Co ciekawe, zakwalifikowali się do Pucharu UEFA, bo wtedy jeszcze nie było Ligi Europy, jako beniaminek Serie A, jako beniaminek, który nigdy wcześniej nawet nie grał na poziomie Serie A. W składzie tamtej drużyny nie było wielkich nazwisk, które przeciętny fan piłki nożnej mógłby kojarzyć, a najbardziej znany w tej chwili jest Eugenio Corini i to tylko dlatego, że trenuje Brescię. Przygoda z Pucharem UEFA była jednak dosyć bolesna. Chievo odpadł już w pierwszej rundzie, przegrywając w dwumeczu z Crveną Zvezdą Belgrad. Kilka lat później ponownie udaje im się awansować do europejskich pucharów, nawet do eliminacji Ligi Mistrzów, gdzie odpadną z Lewskim Sofia, a potem w pierwszej rundzie Pucharu UEFA z SC Bragą. Aktualnie zespół z Werony gra w Serie B, gdzie jest dość przeciętnym klubem, który znajduje się w drugiej połowie tabeli. I tak jak Sassuolo nieprędko zobaczymy znowu w Lidze Europy, tak ich raczej nie za szybko znowu zobaczymy w ogóle w Serie A, jeśli sytuacja klubu się nie zmieni. Udinese to taki klub, który już od ponad 20 lat występuje w Serie A, a każdy kibic z roku na rok ma go coraz bardziej dość i łagodnie mówiąc, no życzy mu spadku. Były jednak też takie chwile, kiedy Friulani miały swój okres chwały, gdzie kilkakrotnie kwalifikowali się do europejskich pucharów. Najbardziej przełomowy był jednak zdecydowanie sezon 04-05. Słynne rozgrywki, których nikt nie wygrał w związku z Calciopoli, a także rozgrywki, które przyniosły pierwszy i jak dotąd jedyny udział Udinese w Lidze Mistrzów. Klub prowadzony wtedy przez Luciano Spallettiego, zaczynającego na dobrą sprawę swoją przygodę z poważną trenerką, zajął czwarte miejsce w lidze. Udinese miał w swoich szeregach kilku naprawdę znanych piłkarzy. Przede wszystkim był to pierwszy sezon w biało-czarnych barwach Antonio Di Natale, późniejszej legendy klubu. Obok niego w ataku grał Vincenzo Iaquinta, też zasłużona postać w świecie calcio. W pomocy widzieliśmy Davida Pizarro czy Suleja Muntariego, którzy stawiali swoje pierwsze kroki w Serie A. Natomiast uznanie budziła obsada bramki, tam liderem był Morgan De Sanctis, a już parę lat później miał go zastąpić wtedy jeszcze młodziak Samir Handanovic. W przeciwieństwie do dwóch wcześniej wymienionych przeze mnie klubów, przygoda Udinese z europejskimi pucharami była całkiem udana. Najpierw bez trudu ograli w eliminacjach Sporting, a w grupie trafili na Barcelonę, Werder i Panathinaikos. Zajęli w niej trzecie miejsce, przegrywając nieznacznie bilansem bramkowym z drugim Werderem. Dał im to jednak jeszcze szansę w Pucharze UEFA, gdzie w trzeciej rundzie wyeliminowali RC Lens, ale za to w 1/8 finału już polegli, z tym samym zespołem, z którym poległo wcześniej wymienione Chievo, czyli Lewskim Sofia. Na sam koniec przygodę Empoli z europejskimi pucharami, zespołu, który aktualnie dołuje w Serie B, wygrywając tylko jedno z 13 ostatnich spotkań. Jednak niewiele ponad dekadę temu przebili się z 7. miejsca do Pucharu UEFA, a gdyby nie kiepska dyspozycja na koniec sezonu, mogliby nawet walczyć o Champions League. W składzie tamtejszej ekipy nie było za bardzo nazwisk godnych uwagi, wyróżniających się gwiazd, a jednak w sezonie 07-08 wystąpili pierwszy raz, a jak się potem okazało jedyny w Pucharze UEFA. Ich przygoda jednak szybko dobiegła końca. Porażka ze szwajcarskim Zurychem już w pierwszej rundzie i sen Azzurrich został drastycznie przerwany. Teraz w Toskanii nikt już nawet nie marzy o europejskich pucharach. Fiorentina dołuje w Serie A, Livorno, Pisa i Empoli grają na zapleczu, a Siena jeszcze niżej. To byłoby na tyle. Jeśli znacie inne, podobne sytuacje, gdzie do europejskich pucharów wchodziły kompletne żółtodzioby, napiszcie w komentarzu. Możecie też napisać, czy na święta dostaliście lub sami sobie sprawiliście jakiś prezent związany z calcio. A na dziś to byłoby na tyle. Na razie, cześć.